Jakie jest najgorsze uczucie na świecie? Myślę, że mogłoby tutaj paść wiele odpowiedzi, ale niewątpliwie jednym z nich jest przegrzanie organizmu. Jeśli ktokolwiek kiedykolwiek tego doświadczył, to współczuję, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o metodach schładzania organizmu oraz dlaczego jest to tak istotne. No i oczywiście w nawiązaniu do tego tematu porozmawiamy o tych dziwnych kamizelkach, które wyglądają jak jakieś obciążniki. Jeśli ktoś kiedyś się zastanawiał, do czego służą te kamizelki, których kolarze używają na przykład podczas rozgrzewki, no to dowiecie się w tym odcinku. Tak więc zapraszam na kolejny raport z peletonu. Jeśli weźmiemy i połączymy sobie kilka czynników, takich jak na przykład duża intensywność fizyczna, dodajemy do tego wysoką temperaturę powietrza, nieodpowiednie nawodnienie, złą wentylację, brak aklimatyzacji w danym miejscu, czy po prostu przemęczenie lub problemy zdrowotne organizmu, no to może dojść u nas do takiego zjawiska jak przegrzanie organizmu. Ale czym w ogóle jest to przegrzanie? Żeby to jak najprościej wytłumaczyć, to wyobraźcie sobie, że jedziemy na jakimś treningu, wyścigu czy gdziekolwiek z dużą intensywnością, dajemy z siebie wszystko, no i w naszym organizmie wytwarza się ciepło, które musi się jakoś ulotnić. W tym momencie ujawnia się taki naturalny układ chłodzenia, oczywiście jako pot, czyli nazwijmy to taki płyn chłodniczy naszego organizmu, dzięki któremu nadmiar ciepła wyparowuje z naszego ciała, a organizm może starać się utrzymać odpowiednią temperaturę. Tutaj może dojść do sytuacji, że tego ciepła będzie za dużo, że nasz układ chłodzenia nie wyrobi, żeby w odpowiednim tempie i w odpowiedniej ilości wyrzucać go na zewnątrz, no i to ciepło skumuluje się w naszym organizmie, dzięki czemu może dojść właśnie do przegrzania. W takim stanie możemy odczuwać duże zmęczenie, a raczej osłabienie organizmu, a dodatkowo mogą pojawić się bóle, zawroty głowy czy na przykład nudności, tak więc jest to naprawdę spory dyskomfort. W takim razie wymieńmy sobie metody, które ułatwiają termoregulację naszego ciała. Pierwszą z nich jest koszulka termoaktywna i tutaj myślę, że większość wie, o co chodzi. Jest to warstwa, która zwiększa wydajność naszego układu chłodzenia przez to, że pot wsiąka sobie w ten specjalny materiał i później łatwo z niego wyparowuje. Dzięki niej pot nie gromadzi się w zbyt dużej ilości na skórze, no i też wpływa to na pewien komfort jazdy. A właśnie, nie mylcie koszulki termicznej z termoaktywną. Termiczna zatrzymuje ciepło, termoaktywna wspiera termoregulację. Tak więc uważajcie, żeby nie założyć koszulki termicznej w upalny dzień, bo będzie piekarnik. To ważne. Drugą metodą jest nawodnienie i polewanie. Nawodnienie jest tutaj oczywiste, grupy zawodowe tak to wszystko planują, żeby ich zawodnikom nigdy nie zabrakło płynów, a kolarze mają zazwyczaj dwa bidony, w jednym może znajdować się woda, w drugim jakiś izotonik, no ale woda może również posłużyć do oblania swojego ciała. Jest to bardzo efektywny sposób, szczególnie w cieplejsze dni, bo czujemy momentalny chłód, no i przez to, że nasze ciało staje się bardziej wilgotne, no to oczywiście też to wspomaga uwalnianie tego ciepła z wnętrza organizmu.
Ale uwaga, istnieje niebezpieczeństwo, że pomylicie bidony i oblejecie się izotonikiem. Wtedy jest tragedia. A tym bardziej jak chcecie polać swojego kolegę i na przykład też pomylicie bidony, to wtedy jesteście największymi. To były metody chłodzenia w trakcie rywalizacji, w trakcie jazdy, natomiast kolarze stosują też inne metody przed rozpoczęciem rywalizacji, na przykład podczas rozgrzewki. Pierwsza z nich jest na pewno znana dla większości osób, które miały do czynienia z trenażerami, a chodzi o wentylatory. Oczywiście ustawiamy je przed nami, no i imitują nam przepływ powietrza, strugę powietrza, która też wpływa na termoregulację naszego ciała. Następnym sposobem są zimne okłady, najczęściej jakieś wilgotne ręczniki, które zawodnicy bądź zawodniczki kładą sobie na przykład podczas rozgrzewki na kark, żeby poczuć i dostarczyć jakiś taki impuls chłodu. Ostatnią metodą, którą tutaj omówię i która poniekąd łączy się z tymi zimnymi okładami, są kamizelki chłodzące. Często możemy zauważyć, czy to na rozgrzewce, czy nawet na linii startu przed rozpoczęciem rywalizacji, że niektórzy kolarze stoją w takich dziwnych kamizelkach. W nich znajduje się nic innego jak ciecz chłodząca, dzięki której kolarz może utrzymać niższą temperaturę ciała przed wyścigiem, szczególnie w upalne dni. Co ciekawe, powstały nawet badania, czy rzeczywiście te kamizelki chłodzące cokolwiek dają, a jak dają, to co dokładnie. Jedno z badań zostało opublikowane lekko ponad rok temu w czasopiśmie Public Library of Science i zostało przeprowadzone na Wyspie Karaibskiej Guadeloupe. Odbywało się to na torze kolarskim i nie było to jakieś wielkie badanie, no bo uczestniczyło w nim tylko 7 kolarzy, natomiast byli oni poddani trzem warunkom testowym. Pierwsza to była rozgrzewka z kamizelką chłodzącą nasączoną lodowatą wodą. Później mieliśmy kamizelkę chłodzącą nasączoną lodowatą wodą mentolową, jak to tutaj nazwali. No i trzecia próba to była rozgrzewka oczywiście bez kamizelki. Badanie było bardzo proste. Najpierw rozgrzewka, a później 20-minutowy test i chcieli sprawdzić, jaką odległość kolarze pokonają właśnie w te 20 minut. Nie ma co tutaj wchodzić w szczegóły, bo jak sami mówią, łącząc wyniki 7 kolarzy nie było statystycznie istotnej różnicy w odległości przebytej w ciągu 20 minut między trzema warunkami testu. Nie było również istotnej różnicy w tętnie kolarzy, ani w ich tempie odczuwanego wysiłku. Natomiast co jest tutaj bardzo istotne, o ile nie mieliśmy takich znaczących różnic fizjologicznych, jeśli chodzi o stosowanie tej kamizelki, no to mieliśmy wzrost odczuwania ciepła w warunkach bez tej kamizelki. Chodzi po prostu o takie psychiczne odczuwanie ciepła ze strony zawodnika, tak więc o ile nie wpływa to jakoś na wydolność organizmu, tak to nazwijmy, to już to odczuwanie tego ciepła rzeczywiście ma wpływ. Co ciekawe, znalazłem jeszcze jedno badanie, ale z 2016 roku na stronie National Library of Medicine. No i widać, że jest przeprowadzone skrupulatniej, bo po pierwsze mamy zbadane, jaki wpływ ma kamizelka tutaj na tułów, ale również jaki ma specjalny jakiś kołnierz na kark, kołnierz chłodzący.
No i przetestowali, czy rzeczywiście zakładanie tych kamizelek na rozgrzewkę daje cokolwiek, jeśli chodzi o wydajność organizmu, ale również przetestowali to w trakcie jazdy, gdyby zawodnicy mieli takie kamizelki, czy rzeczywiście wpływa to na poprawę jakiejś wydolności organizmu. Choć danych i wykresów było tutaj bardzo dużo, to już to wszystko kumuluję, żeby jak najłatwiej Wam to podsumować. Z testu rzeczywiście wynika, że chłodzenie organizmu ma pewne korzyści, jeśli chodzi o jego pracę, natomiast nie wpływa bezpośrednio na wydolność. Najlepsze korzyści uzyskali po zastosowaniu tej kamizelki na tułów. Natomiast dlaczego powiedziałem, że bezpośrednio nie wpływa to na wydolność? Tutaj de facto pokrywa się to z poprzednio przytaczanym badaniem i chodzi o odczucia cieplne. W tym badaniu nazwali to zmniejszenie stresu cieplnego poprzez stosowanie tych kamizelek chłodzących, ale żeby to jakoś prościej wytłumaczyć, to chodzi o po prostu poprawę komfortu psychicznego zawodnika. Dzięki temu, że niższa temperatura ciała jest utrzymana przez dłuższy czas, no to zawodnik poprzez właśnie komfort psychiczny może lepiej, efektywniej wykorzystać energię, która drzemie w organizmie, czyli nie bezpośrednio, ale jakoś przekłada się to na wydolność, a raczej na wykorzystanie tej wydolności. Dzięki wielkie za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o schładzeniu organizmu i dbaniu o temperaturę ciała, bo jest to bardzo istotny element. Już niedługo może wrócą do nas ciepłe dni, ja nie mogę się doczekać. Na razie pozostaje piłowanie trenażera. Tak więc tyle ode mnie i widzimy się w kolejnym odcinku. Hej!